Witam wszystkich, zapraszam na mój pierwszy komentarz na moim nowo otwartym kanale. Będzie to komentarz z gry Modern Warfare 3. Jak widzicie, gram tutaj z ACR-em, z tłumiczkiem, jedna z moich ulubionych broni. Choć ostatnio muszę przyznać, że zdradzam ją ze Scarem, również z tłumiczkiem. Też fajna broń, troszkę może słabsza od ACR-a. Wolniej strzela, ale podoba mi się ACR-ek. Znaczy Scar w sumie, ACR-ek też. Na wstępie chciałbym powiedzieć coś organizacyjnego na temat moich filmików. Jak to będzie wyglądało wszystko, jak to widzę. Czyli będę wrzucał filmiki na razie z Modern Warfare 3, aczkolwiek dojdą również z Black Opsa. Też dosyć ostatnio sporo gram w tą grę. Dosyć fajne wyniki udaje mi się wykręcić. Choć nie ukrywam, Black Opsie dużo trudniej mi się gra. Przez te w sumie można powiedzieć lagi. Ale cóż. Gra ostatnio mi się bardzo spodobała. Głównie <laughs> grałem w Black Opsa. Głównie grałem w zombie, można powiedzieć, przez ostatnie pół roku. Ale wróciłem do tej gry i muszę powiedzieć, że trochę płynniej ta gra chodzi. Choć jak wiadomo, na sprzęcie, którym mam, który jest wystarczający, powinien być wystarczający do płynnej gry na multi. Niestety nie miałem płynnej gry. Czasem miałem płynną, czasem miałem lagi. No i to denerwowało, wiadomo. Ale już jest lepiej, także wracam z powrotem. Ubiłem nawet prestiż drugi ostatnio. I cóż, i zobaczymy, jak się dalej potoczy losy Black Opsa. Ale z tego co widzę, to będę to grał. Po prostu jest troszkę trudniej z tym celowaniem. Troszkę trzeba, można powiedzieć, być bardziej dokładnym według mnie. No, w MW3 w tym nowym sumie też, ale głównie tutaj gra polega na, jak zauważyliście, na waleniu z biodra. Przynosi to największe efekty po prostu. I submachine guny, nie assaulty, a ja niestety wolę grać assaultami. Po prostu lubię tę broń. Najbardziej oczywiście AK-a 47, aczkolwiek w tej grze no trochę jest taki drewniany, trochę ciężki. Ciężko nim ładnie grać. Jakoś go wymasterować, można powiedzieć, w pewnej kwestii, żeby lepiej się nim grało.
No już chwileczkę gram tutaj AKM, ale ciężko, ciężko mi to idzie dalej. O, tutaj koleś mnie skosił akaczem właśnie i drugi raz zaraz będzie to samo. No już widać, że gra trochę <laughs> tą bronią. Mi na razie ciężko idzie akaczem. Za wolno, wolno strzela po prostu. Moim zdaniem Infinity Ward skopała trochę tego akacza, mogli się postarać trochę bardziej. Bez jaj, no żeby tak broń kopała, rzucałem na boki. Trochę dalszy dystans, jest problem już z trafieniem. To normalnie masakra. ACR to normalnie wali jak MP7 prawie. Czyli zero recoilu. W akaczu to normalnie masakra jest, co się dzieje. Ale cóż, no staram się ogarnąć tego akacza jakoś. Bo lubię tą broń. Zobaczymy. Może na free for all lepiej mi po prostu pójdzie z akaczem. Także pierw spróbuję, może na free for all trochę go wymasterować, trochę obadać tą broń bardziej. Dojść do jakiejś wprawy. Bo wiadomo, na free for all ma się więcej zabójstw, więcej przeciwników. Łatwiej wymasterować. A Team Deathmatchu jest trochę gorzej, bo wiadomo, więcej osób jest i no, trudniej po prostu taki wynik wycisnąć tam do tych 30. A tutaj akurat mi się udało, ale podejrzewam, że gdybym miał akacza, to nie byłoby tak kolorowo. Podobny meczek mam też z Village, ze Scarem też. Też fajny wynik, także zobaczymy, może też wrzucę. Chciałbym najpierw po kolei parę mapek wrzucić różnych, żeby nie były takie same. Później ewentualnie dorzucę jeszcze. Najwyżej jakaś powtórka będzie z mapki, tylko po prostu z inną bronią, czy... No zobaczymy. Gram tutaj sam niestety. Jak wiadomo, lepiej z kimś się gra, prawda? Zawsze jakieś info od kolegi dostaniemy, czy coś. I po prostu łatwiej nam jest zlokalizować nieraz przeciwnika. Chociaż w MW3 to co chwilę, co rusz to jest UAV, także możemy dosyć łatwo namierzyć przeciwnika, gdzie są, jak się poruszają. Jeśli oczywiście znamy już dosyć dobrze mapkę, to nam to ułatwia zadanie. Po prostu bo wiemy, jak team przeciwników się porusza i wiemy, tak jak tutaj właśnie. Wiedziałem, że tutaj musi ktoś wyjść. Tak samo jeszcze jeden. Zazwyczaj to z dwóch jest. Chodzą parami.
Chciałbym jeszcze zaprosić do subskrypcji, do komentowania moich filmików. Oczywiście, jeśli się podoba filmik. Wiem, że może trochę się pląta mi język, no ale to jest początek komentarzy. Także mam nadzieję, że się rozkręcę. O, tutaj już Reaperka wbiłem. Wziąłem się na tego last killa, żeby tutaj wbić. No bo fajnie, końcówka meczu, filmik do przodu. Dosyć ładnie mi wyszedł. Także wiadomo, że last killa zawsze się prosi, bo fajnie to tak zakończenie meczu z swoim last killem. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, za ocenianie. Zapraszam do subskrypcji jeszcze raz. Pozdrawiam. Trzymajcie się.
Ojciec on tylko pił i bił go za gorsze stopnie. Obok starszy facet patrzy się na niego może. Ma syna w jego wieku, a może mieć go nie może.